A, to mój mąż.
Dobry panu. Winnicki jestem. Konstanty Rostowski. Bardzo mi miło. Pan się nie ubiera, Wiesia zaraz wróci. Żaba.
Musisz mnie zrozumieć, robaczku.
Żabciu, oczywiście, że cię rozumiem.
Bo przecież to ty, prawda? Przed 3 tygodniami.
Oczywiście, że ja.
No ja byłam zupełnie załamana.
Zupełnie niepotrzebnie. Siadaj.
Przecież żadna kobieta na moim miejscu...
Żadna kobieta nigdy ci nigdy nie dorównywała i nigdy ci nie dorówna.
Tak.
Jesteś najlepsza. Właśnie dlatego przychodzę. Żeby zabrać parę drobiazgów. No przecież nie chcę, żeby ludzie powiedzieli, że mnie puściłaś nago i boso z domu.
No jak to wyprowadzasz się?
Mieszkanie twoje.
Robaczku.
Zabieram tylko rzeczy osobiste.
Robaczku.
Nie dziękuj. Wszystko ci się słusznie należy. Z mebli biorę tak. Komplet stołowy.
O!
Biedermajera. Oczywiście biurko z fotelem. Matejkę.
Mm.
Dwóch malczewskich.
Nie. Jednego Malczewskiego. Jednego.
Jednego Malczewskiego to ja znam na Matejki 8. Żaba! Dalej tak.